W poprzednich odcinkach nauczyliśmy się bezpiecznie hamować. Wtedy występował poślizg wzdłuż osi pojazdu. Dużo groźniejsze są poślizgi, kiedy wykonujemy jakiś gwałtowny manewr bądź skręcamy. Wtedy na samochód działa siła boczna. Może ona sprawić, że w poślizg wpadnie tylna oś pojazdu. Dojdzie do tak zwanej nadsterowności. Naszym ratunkiem wtedy jest tak zwana kontra, czyli kierujemy koła w tą stronę, w którą ucieka nam tył. Jest to odruch w dużej mierze naturalny. Większość kierowców nie ma z tym problemu, dlatego że to skierowanie kierownicy w prawidłową stronę jest odruchem takim naturalnym. Dużo trudniejsze i przede wszystkim problemy sprawia wyczucie tego, co się dzieje z tym samochodem oraz wyobrażenie, co może w danej sytuacji się zdarzyć. Pomocą, żeby wyczuć, co się dzieje z pojazdem, kiedy uślizguje się tylna oś, jest właśnie trolej, którym zaraz będziemy jeździć. Proszę Państwa, chciałbym zaprezentować samochód Renault Megane, ale w wersji szkoleniowej. Tak zwane trolej, czyli małe kółka założone na tylną oś pojazdu. Nad nią nie mamy kontroli. Te kółka sprawiają, że ta tylna oś przemieszcza się za samochodem. Symuluje to uślizg tylnej osi, czyli nadsterowność. Podczas ćwiczenia z trolejem możemy w sposób bardzo dobry wyczuwać, co dzieje się z tą tylną osią oraz reagować przy bardzo małych prędkościach. Nie ma to odniesienia do warunków naturalnych, bo rzadko się zdarza, żeby przy tak małych prędkościach ten tył samochodu aż tak zarzucało, ale do celów szkoleniowych jest to bardzo dobre ćwiczenie. Jedziemy samochodem wyposażonym w te małe kółka z tyłu, czyli tak zwanym trolejem. Te małe kółka sprawiają, że tył pojazdu strasznie nam ucieka. Symuluje to uślizg tylnej osi. Żeby zapobiec obracaniu samochodu, musimy po pierwsze wyczuć, co się dzieje z tym pojazdem. Tu kłania się ta prawidłowa pozycja za kierownicą. Poprzez plecy, poprzez oparcie docierają do nas sygnały o tym, co się dzieje z tyłem pojazdu. I jeżeli czujemy, co się dzieje z tym samochodem, wtedy kręcimy kierownicą. Robimy tak zwaną kontrę, czyli kierujemy koła osi przedniej w tą stronę, w którą ucieka nam tył, aby zapobiec obróceniu samochodu. Natomiast też bardzo ważnym elementem jest płynne operowanie kołem kierownicy. Płynne i na tyle, na ile tego wymaga sytuacja, żebyśmy nie kręcili niepotrzebnie za dużo tą kierownicą, tak jak ja w tej chwili, za dużo skręciłem kierownicę w lewo i spóźniłem się w związku z tym z kontrą, samochód zaczęło obracać.
Dodatkowo nie wcisnąłem sprzęgła i zgasł silnik. Też bardzo istotnym elementem jest to, żeby w sytuacji zagrożenia, jeżeli czujemy, że już z samochodem nie jesteśmy w stanie nic zrobić, jeżeli wpadamy w poślizg, wcisnąć to sprzęgło. Jak nam nie zgaśnie silnik, to po otrząśnięciu się z danej sytuacji możemy wrzucić jedynkę bądź wsteczny i próbować uciekać przed nadjeżdżającym samochodem. Także to wciskanie sprzęgła w sytuacji, kiedy nie jesteśmy w stanie opanować samochodu, jest bardzo istotne. Co byłoby w sytuacji, kiedy operowałbym kierownicą jedną ręką, tak jak niestety wielu kierowców ma taki nawyk. No niestety jedną ręką dużo wolniej się kręci tą kierownicą. Tutaj jeszcze mi się udało, ale już niestety tutaj z tą kontrą nie zdążyłem. Także widzimy, jak istotnym i podstawowym elementem jest trzymanie kierownicy dwoma rękoma oraz operowanie nimi. Reasumując, jeżeli spóźnimy się z reakcją kierownicą, czyli za długo będziemy operowali tą kierownicą, bądź zbyt przesadnie skręcimy koła w kontrę, może dojść do uślizgu, tak jak to miało miejsce w tej chwili. Kolejnym błędem, który popełniają kursanci, jest zasłyszana informacja, że w samochodzie z napędem na przód można sobie pomóc przy uślizgu tylnej osi poprzez dodanie gazu. Rzeczywiście w niektórych sytuacjach tak jest, możemy sobie w ten sposób pomóc, natomiast to wymaga treningu. Jeżeli dodalibyśmy gazu na drodze, kiedy w ruchu normalnym, kiedy wpadniemy w poślizg, jeżeli taki nawyk, odruch będziemy mieli, oczywiście, to zwiększamy prędkość. Jeżeli ten manewr nam się nie powiedzie, to samochód jadący z większą prędkością, uderzający w inny pojazd bądź w jakąś inną przeszkodę, no dużo większe obrażenia możemy odnieść w takiej sytuacji. A ja w tej chwili właśnie dodałem gazu, żeby sobie pomóc i jak widać, nie zawsze to się udaje. Pamiętajmy bardzo istotną rzecz. Nie ma znaczenia, jaki rodzaj napędu mamy w samochodzie, czy jest to samochód z napędem na przednią, na tylną, czy na cztery koła. Natomiast istotnym elementem w każdym samochodzie jest sprawne operowanie kołem kierownicy. Tą kontrę robimy w każdym samochodzie. Trolej to pierwszy element podczas naszych ćwiczeń, który pozwala zaprzyjaźnić nam się z uślizgiem tylnej osi, czyli z nadsterownością. Kolejnym krokiem będzie jazda po kręgu poślizgowym.
Zastosowane w samochodach Renault reflektory ksenonowe pomagają w przewidywaniu zagrożeń. System kontroli toru jazdy ESP wyraźnie zwiększa panowanie nad samochodem, podobnie jak system wspomagania nagłego hamowania. To najwyższe standardy w zakresie bezpieczeństwa. Aż 8 modeli Renault zdobyło maksymalną ocenę 5 gwiazdek w testach Euro NCAP. W programie edukacyjnym Bezpieczeństwo dla wszystkich wzięło już udział ponad 600 tysięcy polskich dzieci. Propagujemy bezpieczne zachowania na drodze. Renault, lider w dziedzinie bezpieczeństwa.